Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj mamy piękną, słoneczną niedzielę i rozpoczynamy nowy vlog.
Rodzinka 4+1.
Jesteśmy w tym parku co wczoraj. Tutaj jakieś dziecko chyba ma urodziny. Happy birthday pisze. Piękną pogodę mamy i zobaczcie, co się dzieje, ile jest ludzi w tym parku. Spacerują, grają, bawią się, cieszą. No wspaniale jest, pogoda dopisuje. Pięknie, po prostu pięknie dzisiaj. Ptaszki śpiewają, coś pokazują. Wyginają się, ojejku, jakie pozy. Ja myślałam, że to prawdziwe ptaszki śpiewają. <laughs> Kolejka do Lego jeszcze dłuższa niż wczoraj. Tam aż hen daleko widać. O, ochrona chyba pogoniła mimo. Nie ma zarabiania.
A, sprawdzają.
Idziemy troszkę inaczej dzisiaj.
Why can't we ever bounce on the rhythm, bounce on the rhythm, yeah, yeah, yeah. You gotta make a move to me, baby, move to me, baby, yeah, yeah, yeah. Nah, you know me, I'm not wasting time. No secrets left to hide. You gotta show me love when you're ready, love when you're ready, yeah, yeah, yeah. Why can't we ever bounce on the rhythm, bounce on the rhythm, yeah, yeah, yeah.
Oho, ho. <laughs> Nie ma tu pierwszeństwa niestety.
I same polskie Volkswageny.
Faktycznie. <laughs> Do wyboru, do koloru.
Co się dzieje?
No, pod bramą. Przeszliśmy pod bramą miejską Porta Garibaldi. Jest to neoklasyczna brama miejska zbudowana w XIX wieku, początek XIX wieku.
Grać mamy.
No już pachnie jedzeniem. <laughs> Dzisiaj jest niedziela, cieplutko, ponad 20 stopni. Więc popatrzcie, ludzi pełno. Dzieje się, dzieje. Jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek, no to wiecie, że byliśmy tutaj na zamku. Zaraz wejdziemy, ale nie poszliśmy dalej, tylko wróciliśmy w centrum miasta, więc jak przejdziecie dalej przez bramę, to dojdziecie do pięknego, ogromnego parku. Tu grają w trzy kubki i się dają wkręcać ludzie. Pamiętam, jak na Gubałówce byliśmy, nie tym razem, ale poprzednim, którymś z rzędu i tam właśnie też była cała mafia. Także lepiej się nie dać nabierać na to. Nigdy nie wygracie.
Because I want to register for the...
Sorry, zatrzymaliśmy się. Chyba mu pękł balon. Jaki pech. Nie można na hulajnodze i rowerami, niestety. O! <laughs> Czasem słychać polski język, ale nie za często. I my musimy skręcić teraz w prawo.
Prawo i w lewo.
I widzicie, wychodzimy na ten plac główny. Pięknie. Czyli po prostu główne wejście jest powiedzmy po lewej. O tam. Od strony miasta. I tak powiedzmy naprzeciwko tej wieży jest wejście do tego parku. Tak, byłeś na ujęciu, byłeś.
Tak, fajnie.
<laughs> Dzisiaj pięknie, zielona trawka, gołąbki latają, niebieskie niebo. Jesteśmy w restauracyjce, gdzie samodzielnie robią makaron, taka typowo włoska, fajny klimat. Thank you. Bardzo ładnie jest, uroczo. Dostaliśmy kawkę, latte macchiato włoskie.
Parmigiana di melanzane, pasta e vino, amatriciana,
Pasta e vino.
To jest
bolognese. Bolognese.
bolognese.
Bolognese.
Okej.
Perfect.
Perfekt. <laughs>
This is for the ribs.
Ciężko było zrozumieć, pan tak szybko po włosku mówi. <laughs> Ale udało się, jest mój makaron. Tak, chłopcy mają takie smakołyki. Ja chciałam najbardziej przypominające spaghetti bolognese. I mam. Jest mega al dente, ale jednocześnie pyszne. Włoskie piwko. Dobre.
No, makopa od razu twarz czerwona się zrobiła.
Wow. Ale fajne.
Zamówiliśmy jeszcze tiramisu. Trzeba koniecznie skosztować i panna cottę czekoladową. I tak wygląda nasz rachunek, 100 euro. Ale zwróćcie uwagę, że tutaj mniej zapłaciliśmy za obsługę, tylko 8 euro w porównaniu do ceny całokształtu. Jest ok, bo mniej niż 10%, więc jak najbardziej ok. A byliśmy w takiej knajpce, którą wczoraj wypatrzyliśmy, ponieważ tutaj robią sami makaron. Come Na Vorta pasta e vino. Zobaczcie, co się dzisiaj dzieje tutaj, <laughs> gdzie sprzedają lody. Widzicie to? Mega kolejka. Aż zawijas idzie w drugą stronę. Może z tej strony pokażemy.
Tada, aż hen daleko. <laughs> To my wczoraj mieliśmy szczęście. Widzieliście? Jaka kolejka za lodami dzisiaj? My mamy zaliczone. <laughs> Aleksandruś, pokaż się jeszcze, jak ty wyglądasz. Mega! <laughs> Żeby słońce nie grzało za mocno. A sklepy w niedzielę otwarte, proszę bardzo. Oj. Widziałeś go?
Co?
Śmieszny, nie?
Widziałem.
<laughs> Z takiej bajki się skojarzył mi. Jejku, nie wiem, czy on się ujął na kamerze, ale piszcie. Była taka bajka z takim nosem, taki niski był. Może z tego, Au! Dziewczyna mnie kopnęła. Z tego Minionki, tam taki jest, śmieszny, garbaty.
A to wiem.
To trochę mi go przypominał właśnie.
Tego bossa.
Tak rozmawiałam z Piotrkiem, że tutaj stolica mody, to teoretycznie wszyscy powinni być ekstra wystrojeni i tak dalej, ale no jednak nie jest tak jakoś tak
A ja mam takie wrażenie, że to polega na tym, że cokolwiek ubierzesz, to będzie dobrze.
modnie. <laughs> No zwyczajnie, ludzie są po prostu zwyczajnie ubrani. Troszkę przereklamowane to wszystko moim zdaniem jest. Może jak wczoraj byliśmy w tej galerii, no to tam jednak no było momentami widać ten luksus, ale to tylko momentami. I no
Jest. To jest ja sobie.
naprawdę, to był szok. Normalny facet i...
A później chodzi w Gucci.
A później chodzi w Gucci. No, to jest dziwne. Świat jest dziwny. Ale tłoczno jest w niedzielę i taki tłok, nie? <laughs> Myślę, nagram wam jeszcze, bo w sumie dzisiaj mało bardzo nagrywałam.
Jak to naprawdę się dzieje.
Bo spędzaliśmy fajnie wspólnie czas. A teraz tak akurat wracamy już po jedzonku, dobrym zresztą. Więc sobie pomyślałam, a nagram wam troszkę, żebyście zobaczyli tego Mediolanu, jak to jest. Nie tylko z tych pięknych, wiecie, widokówek, tylko też taki zwykły Mediolan. Pełen ludzi.
Na pewno jednak trzeba powiedzieć, że Mediolan jest głośny.
Dzwony biją. Tak. Dzwony jak zawsze na zakończenie. I jejku, coraz głośniej. No, <laughs> tak się dzieje. A my jutro już wracamy do domu, także <laughs> przed nami w sumie 11 godzin mniej więcej drogi. Więc długa podróż.
Ale mam nadzieję, że Wam się podobało to, co pokazaliśmy.
So it's kind of hard to explain because we are also tourists.
Oh, okay.
It's Viale Francesco Restelli 3.
Okay.
If you type this in Google Maps.
Okay. Thank you. Thank you.
No problem.
Co tu się dzieje?
Ja myślałam, że on z tego będzie skakał. Będzie skakał przez dzieci chyba. Oh my god. Ale ryzykownie. To już nie skacze? To nic nie widzę.
Zobaczcie, nawet policja ma na tablicy rejestracyjnej napisane policja. Bardzo fajnie. A to wielkie miasta. A tutaj gratka dla każdego sportowca. Fana piłki nożnej. O, i to tłuste fury. Patrzcie. I pojechało Lamborghini. Żeby nie było tutaj następne Ferrari. Także jest co tu oglądać. Taksi Volkswagen Multivan. Włosi lubią Volkswageny. Dotarliśmy do bramy wjazdowej, ale chciałem wam pokazać, że tutaj jest całe urządzenia i kamery szczytujące tablice. Czy macie opłacany ticket do strefy C. I tak się prezentuje z tej strony strefa i widzicie, tu jest znak nawet, że nie wolno wjeżdżać. Tylko z tymi biletami. Ale powiem wam, że praktycznie same tylko włoskie tablice widać. Przyznam, że tutaj w jakąkolwiek uliczkę się wejdzie w Mediolanie, to naprawdę to jest taka pomieszana architektura. I takie starsze budynki, i nowsze. Skuterki na porządku dziennym. I w Mediolanie bardzo dużo takich starych tramwajów jedzie. 1521. Patrzcie, tutaj też taka ładna kamieniczka. I słoneczko gdzieś tam w oddali.
I puch, Piotra.
Buongiorno.
Widzicie? Taki przesmyk i wieżowiec.
Jesteśmy we włoskim sklepiku. Weźmiemy sobie takie coś do jedzenia. Jaki to smak może być?
Na pewno zielony.
Mhm. Bierzemy ten makaron Barilla, ponieważ tutaj 99 centów kosztuje. O, taki.
No, ten.
I jeszcze gwiazdeczki wzięłam. Ale nie mam jak wam <laughs> pokazać z ręki, bo jestem obładowana. Max ode mnie bierze.
O.
Tak, a w Niemczech kosztuje 2 euro. Około, w Polsce też ponad 8 zł, jak dobrze kojarzę. Max kolację robi dzisiaj. Nasze mini zakupy wyglądają tak, nawet Lanu kusi coś.
Co jeszcze wam chciałem powiedzieć o Mediolanie, żeśmy zauważyli, tak nam zwróciłem to uwagę, że podobnie jak w Indiach, tak samo gdzieniegdzie czuć tutaj taki nieprzyjemny zapach. Tak, ale to może po prostu idzie z metra, z tych, albo z kanalizacji, ciężko powiedzieć. Fajnie to wygląda, jak jadą tymi skuterami, bo te głowy im tak bardzo podskakują na tych wartepach. O, ten ma nawet kuferek otwarty, ale się nie przejmuje. I tu te drogi tramwajowe. Czy warto przyjechać? Na pewno warto, chociaż raz można przyjechać do Mediolanu, zobaczyć co nieco. Zastanawiacie się, dlaczego nie pojedziemy do metra. Pójdziemy do metra, a mianowicie dlatego, że chcemy zobaczyć, jak to miasto wygląda. A metrem jakbyśmy przejechali te odcinki, to nie mielibyśmy możliwości po prostu zobaczyć, jak to wszystko wygląda. A myślę, że też chcecie się tak przespacerować z nami. Na pewno tutaj jest bardzo dużo takiej zróżnicowanej kultury. Myślę, że ludzie się zjeżdżają z całego świata tutaj.
Proszę, jaki ładny samochodzik.
O, właśnie takiego Peugeota żeśmy sprzedali, tylko niebieskiego. Tutaj taka bardzo ładna kamienica. Zawsze mi się kojarzy taka kamienica, jak w Stanach jest taki budynek, który jest na wszystkich plakatach.
Ale patrz, jak popisane. Tutaj te bramy wjazdowe na dole.
To młodzież po prostu.
Strasznie zniszczone.
W dzisiejszych czasach tak młodzież może się wykazać.
O, ktoś czeka na nas chyba.
Chyba tak.
No nie widzę.
O, to większa ekipa.
No, ale nie widać.
Idziemy specjalnie różnymi takimi zakamarkami, żeby zobaczyć, jak tak naprawdę wygląda Madryt.
<laughs> A nie Mediolan?
<laughs> Przepraszam, jak wygląda Mediolan. Wybaczcie, mamy dużo kilometrów za sobą zwiedzania.
No, ponad 20 tysięcy kroków. Kolejny dzień.
Także cały dzień I mogę się pomylić.
Patrz, jak tu pięknie.
Ale nie sztuk...
Oni lubią, jak tak zarastają budynki, wiesz.
Tak. No taka zieleń.
Roślinki. Mhm.
I te ogrodzone takie parki.
No dużo tlenu, bo...
Ja myślę, że do Polski to wszystko dojdzie, że to będzie takie ogrodzone.
No wiesz, teraz po napływie. To pewnie tak.
Ale właśnie nie sztuką jest pójść tylko do centrum, zobaczyć katedralę. Ale fajnie jest tak się przejść uliczkami. Gdzie są niebieskie, to tu można parkować. Oczywiście wszystko zajęte. No to duży problem parkowania w Milano. Tu tak przykuwa uwagę to, że wszędzie gdzie parter, to od razu kraty. Wszystkie budynki ogrodzone metalowymi kratami. Tak trochę mi przypomina to, jak w Polsce było za komuny. Tam gdzie wojskowe było, to zawsze były szyby za kratami. Tak samo tutaj wygląda. Nie wiem, może coś więcej na ten temat wiecie, dlaczego tak jest? Możecie napisać. Wejście do budynku. Wszystko ogrodzone. Żeby nie było, zobaczcie, zwykłe okna i kraty. Mówiłem, wszędzie na parterze są kraty. Kraty. Mam wrażenie, że nie wiem, ludzie się chyba na partery włamywali albo co. Nie wiem. Patrzcie na każdy. <laughs> Tu kraty.
Jak na pierwszym piętrze.
Tam kraty. No, ale jest to takie trochę szokujące.
Już? <laughs> Na zdrowie.